Powiem tak. Dosyć mam. <laughs> Dosyć mam drugi rok to samo z rzędu. Ja żartem powtarzam już tak od paru lat na jesieni, że to jest mój ostatni rok w Anglii, wynoszę się na swój ukochany Gibraltar. Ale chyba czas najwyższy to zrobić, no. No załamać się idzie. Tak wygląda mój dom. Za chwilę będę po jezdni pływał. Interesujący obrazek, nie? Ale wy tego nie widzicie, ale tu parter tego domu to jest parking. Się dom zaczyna dopiero od pierwszego piętra. Ktoś jak projektował, to myślał. Tam stoi łódka pod domem zaparkowana. No to jest lepiej niż było w zeszłym roku. Bo w zeszłym roku nie przelało się tutaj przez ten, a tu się właśnie zaczyna przelewać. Dobrze, że ja jestem schowany za trzema barkami, bo tu dużo śmiecia płynie po wodzie. I to, co najważniejsze, to jest to, że w tym roku przyszło wiele bardziej z nagła, bo nie widzę żadnych rusztowań, żadnych... Nie zdążyli się przygotować w ogóle do tego. Wszystko stoi na sznurkach i modli się, żeby nie zostało wmyte na brzeg. Bo tutaj w zeszłym roku to wszędzie były rusztowania, no, rury od rusztowań powbijane w dno, które trzymały łódki w nurcie, żeby nie wpadły na brzeg, a teraz jest bryndza widzę, żaden nikt nie ma. A co najważniejsze to jest to, że duża fala dopiero idzie, bo Oxford jest 5 km w tamtą stronę, 5-6 km w tamtą stronę i właśnie jest w tej chwili zalewane. Zamknięte są od północy Oxfordu, tam gdzie Tamiza wpada do Oxfordu, to wygląda jak strefa oblężona, tak jak Jak wzrokiem, aż po horyzont, widać tylko drzewa wystające z wody. A na południu Oxfordu, tam gdzie Tamiza wypływa z Oxfordu, właśnie pozamykali dwie główne drogi wylotowe plus tory kolejowe na Londyn, co to jest tragedia okrutna, ponieważ paręnaście tysięcy ludzi dziennie dojeżdża z tego rejonu do Londynu do pracy, więc dla tych wszystkich lemmingów to była tragedia, bo oni do roboty nie mogą dojechać. Bo i osobiście teraz, dzisiaj wracałem z pracy, przejeżdżałem przez most na południe od Oxfordu i widziałem zalane tory kolejowe, więc na pewno nie otworzą tego jeszcze długo, bo w Anglii wszystkie pociągi są napędzane trzecią szyną, tak jak metro w Warszawie. Nie ma kabli nad pociągiem, tylko elektryczna szyna, ale jest na torowisku. Więc to musi być zamknięte, jak jest zalane. Oj, może faktycznie na ten Gibraltar się wynieść. To znaczy, w tym roku to ja to wszystko z ręką w kieszeni robię. Bo to po zeszłym roku to ja mam takie doświadczenie, że <laughs> zero stresu zupełnie. Tym bardziej, że dobrze wybrałem miejsce, jak się na wiosnę mnie Karl tutaj przyholował, to dobrze wybrałem miejsce. Ja jestem w jednym z najbezpieczniejszych miejsc, bo te barierki, które są obok mojej łódki, mogą mnie przyjąć, ja to mogę przyjąć powódź tysiąclecia. Natomiast już Ian, ten, który za mną mieszka, jego kolegi barka się urwała, wylądowała już na moście. Już słyszałem, że parę łódek się popłynęło sobie, więc no zobaczymy, co będzie jutro, bo podejrzewam, że ta fala jeszcze dzisiaj ma lać i do dzisiaj ma być burza okrutna. Więc zobaczymy, co będzie jutro i pojutrze. Znaczy mnie to pikuś, nie? Tylko szkoda tutaj, żeby tu już parę osób poznałem. Na tej barce mieszka taka fajna para, tutaj mieszka koleś, stał przede mną na wiosnę, wynajął tą barkę jakiemuś lekarzowi na pół roku, bo se chciał koleś w Oksfordzie pomieszkać. Tam stoi, to z telefonu słabo widać, tamta biała plama za tą łódką tutaj to jest Karl, ten, który mnie holował. Tak na dobrą sprawę, to tak jak popatrzę na te wszystkie łódki, które tutaj stoją, no to połowa to są moi znajomi, więc jakby ktoś miał ucierpieć, to by było przykro. No. Dobra, no to powódź 2014 tym razem. Załamka.
Oj, nie ta ręka. Powiem wam, że moja łódka chyba nigdy w życiu tak szybko nie płynęła, jak teraz stoi. <laughs> Poprzedni film nagrałem miesiąc temu. I jakoś tak się nie mogłem zebrać, żeby go zmontować. No i tak do tej pory nie opublikowałem. No ale się okazało, że będzie okazja, bo wszystko wróciło do normy. No w tej chwili do tego stanu sprzed miesiąca to zostało może z 10 cm. Poprzednia ta powódź, co się zaczęła w święta, kosztowała w Oksfordzie jedno ludzkie życie. Kilkadziesiąt tysięcy worków z piaskiem, zamknięte kawałek miasta, ewakuowany kawałek miasta, zamknięte tory kolejowe, drogi. Także no, ostro było, bo tak nie pamiętają tak. W Oksfordzie to trochę poniżej Oksfordu, tutaj w tych rejonach jeszcze dalej na południe bywało gorzej. No ale tam to tak już trochę przegięło. Tu w Abingdon tak żeśmy się jakoś obeszli w miarę lekko z tym. Natomiast no nikt nie pamięta, żeby dwa razy z rzędu w zimie była Tamiza w Abingdon wylała. Tak to jeszcze nie było. No to w sumie to tyle. Nie będę za dużo opowiadał, bo nie bardzo jest o czym. To już zaczyna być norma. Zobaczymy. To do zobaczenia. Nie ma głębi ostrości, bo nie widać tych fal. Wszystko jest szare, z telefonu tego nie widać. Ale może jak się parę razy jachterego bujnie, to zobaczycie. Nie, <laughs> nie widać. To jest 200-metrowy odcinek, prosty odcinek rzeki i wieje dokładnie wzdłuż w tej chwili. O, proszę, grzywacze się robią. Wieje dokładnie wzdłuż w tej chwili, więc takie fale, no dobre <laughs> fale, no buja całkiem nieźle. Dobra, ja myślę, że w końcu wrzucę ten film, bo to wypadałoby wrzucić. Wiesz, Stepanie. Trochę mnie rozkładają ci Angole, jak patrzę, jak oni sobie lekceważą własny sprzęt. 56 tysięcy funtów za ten jacht zapłacił. Nie był tutaj już od 5 tygodni, 4 tygodni. Nie moje małpy, nie mój cyrk. Dobra, na razie.